Cześć, witajcie w kolejnej części vloga Moje 5 minut i dzisiaj kontynuuję pracę nad UI-em i odpalaniem dźwięku. Ciekawe, gdzie mnie to zaprowadzi. Więc zapraszam na kolejne 5 minut właśnie ze mną i z Riderem, C Sharpem i projektem CatchTheFlow. Dobrze. Wczoraj tu miałem problem, mianowicie gdy wykonałem tą komendę, tak, czyli chciałem startować dźwięk, to mi się nie pojawiał. I przypomniałem sobie o jednej ważnej rzeczy. Otóż nie mam konfiguracji. Konfiguracji, o takiej konfiguracji, jak tutaj, jak te eventy, które są odpowiedzialne za ustawienie pliku do odtwarzania, tak? Więc tego nie mam. I to będę dokładał do tego mojego bardzo prostego UI-a. Czyli de facto muszę pobrać event busa, tak? Czyli wyciągnąć sobie event busa i importuję missing file i po prostu tutaj sobie użyję za sound application. No w sumie jestem nadrzędną warstwą, więc mogę. I powinienem coś tutaj uzyskać. Więc odpalam. I start powinien mnie do czegoś zaprowadzić. Komputer mi się znowu rozszaleje. Ok, jest przycisk. Jest dźwięk. Jak robię nowy start, to od nowa mi się odtwarza. Wygląda na to, że działa. Ok, ale tu na tym UI-u, na tym interfejsie jeszcze coś jest. Mianowicie rozpocznij pracę, czas pracy i tak dalej, więc taki dialog powinien mi się w zasadzie wyświetlić, więc ja powinienem mieć jakieś okno dialogowe. Może najpierw tutaj to wrzucę. Czyli tu będzie jakiś label, czas pracy i tu wartość powinna być, bo to nie jest konfigurowalne tutaj.
Może text block. 25 minut. Zobaczymy, jak to się wyświetli. W sumie nie wiem. Bo w WPF-ie są jakieś layouty i tak dalej. Ano, się nie wyświetliło? Nie wyświetliło się. Ciekawe czemu. A, bo w kontencie chyba to się da. Już nie pamiętam. Tutaj jest tekst. Jak się człowiekowi pomyli z HTML-em. <clears throat> I ta wartość tutaj powinna pochodzić z widoku, czyli z tej projekcji. Czyli powinna być tam w jakiś sposób ustawiona i tak dalej, więc... No, ale dalej widzę, że button przejmuje wielkość. Damy mu 20. Wysokość 20. No i zobaczę, <clears throat> czy jestem w stanie stąd wyciągnąć te wszystkie dane. W zasadzie tutaj mógłbym użyć queriesa, tak? Czyli wysłać nie komendę, tylko query, żeby wyciągnąć dane z mojego widoku. Tak to może powinno być zrobione. Gdzie jest widok? Gdzie jest widok? Widok jest tutaj. I on sobie wyciąga po prostu te informacje. I żeby wyciągnąć te dane, to ja potrzebuję, i tak zrobimy, potrzebuję po prostu zapytań CQRS-owych. Więc query i query handlera sobie już zrobię. Oczywiście mógłbym klasy użyć, no ale po co? Mam wzorce, to wykorzystam. Query handlers. Czas mi się kończy, więc tak dużo wykorzystam.
I ja tu sobie dołożę, jakby to nazwać, user work time query i to query buduje się nie z iCommand. Nie pamiętam, jak się to buduje. Aha, bo to jest mój CQRS. <laughs> Zapomniałem. Czyli tego tu nie ma jeszcze. No więc okazało się, że potrzebuję doprogramować CQRS-a trochę, ponieważ nie mam zapytań. A sobie zrobię zapytania, żeby mi zwracało dane. I w sumie z drugiej strony nie wiem, zobaczymy. W każdym razie fajnie, że się udało odtworzyć dźwięk. UI steruje teraz tymi moimi slice'ami, bo te slice'y są niezależne, o tym należy pamiętać. <clears throat> Czyli de facto ze slice'a startuje, kolejny slice, który jest odpowiedzialny za odtwarzanie, tam zaczyna przetwarzać. I jeszcze pytanie, czy trzeba byłoby sprawdzić, czy po 25 minutach, jeżeli tak jest faktycznie ustawione, czy ten dźwięk się zatrzyma, bo powinien zostać wysterowany znowu stop. Trzeba przetestować. No dobrze, na dzisiaj to już tyle. Dzięki za oglądanie. Jak się podobało, to lajkuj, szeruj, subskrybuj, co ci się żywnie podoba. I do zobaczenia oczywiście jutro. Na razie.